Cześć, siemanko kochani, z tej strony Julia, a to nowy kanał Lazurowa Rodzinka. Cześć, siemanko, witajcie kochani w poniedziałek. Wczoraj widzieliście wyprawę moich rodziców, którzy poszli się właśnie przejść na spacerek w nasze niedalekie rejony. Mogli sobie na pieszo spokojnie pospacerować. A ja dzisiaj właśnie jestem teraz po moim egzaminie z neurobiologii i chciałam Wam pokazać, jak tutaj to wszystko wygląda. Nie wiem, czy mój telefon, o właśnie, nie chce złapać ostrości. I już leżaczek jest wyciągnięty z pokrowca po prostu i można się na nim opalać. Dzisiaj jest już na tyle ciepło, że gdyby nie to, że później mam następne egzaminy, to na pewno bym się tutaj już poopalała. Ale to w środę albo w czwartek na pewno znajdę na to czas. I też chciałam Wam powiedzieć, że dokupiliśmy nową borówkę, tylko nie jest to borówka taka normalna, ciemna, amerykańska, tylko jest to borówka różowa. Ale mam nadzieję, że to i tak, i tak zadziała i te krzaczki będą oba owocowały. Tutaj mamy też nowe pelargonie. Te stare zostały wszystkie przesadzone do tej wielkiej donicy, a tutaj są nowe czerwone.
I tak naprawdę to chyba oprócz tego nic się nie zmieniło. Kotki jak zwykle sobie spacerują, piją sobie wodę i cieszą się ze słoneczka. Cześć, siemanko, witajcie kochani, witam się z Wami w środę. I chciałam Wam pokazać, jak wygląda nasz stół po deszczu ostatnim. Jak widzicie, jeszcze teraz też jest mokry, a to dlatego, że od 3 dni mniej więcej pada codziennie, ale nie przez cały dzień, tylko takimi małymi porcjami, powiedzmy. Ale znowu padał deszcz z jakimś pyłkiem albo z jakimś piachem, bo wszystkie samochody są właśnie tak brudne jak nasz stół na tarasie i to bardzo dobrze na nim widać. Chociaż dzisiaj jeszcze nie jest taki tragiczny, ale wczoraj to po prostu piaskownica na stole. Cześć, siemanko, witajcie kochani. Chciałam Wam pokazać dzisiaj moje nowe paznokcie. Jak widzicie, na każdym paznokciu jest inny wzór. Taką miałam teraz wenę artystyczną. I zaraz Wam pokażę drugą rękę.
I tak wygląda ta druga dłoń. Chyba moje ulubione wzory to jest tak, to Yin Yang. Zebra jest przecudowna. I z tej dłoni to chyba ta krówka i te chmurki. I też chciałam się zapytać, jeżeli interesujecie się właśnie paznokciami, to czy chcecie, żebym Wam pokazała, jak robię i maluję takie wzorki.